Szanowni Państwo, nazywam się Karol Strzała i dziś chciałbym przedstawić Państwu podstawy świata finansów. Podczas naszego spotkania zanurzymy się w tematykę, która dotyka każdego aspektu naszego życia. Od codziennych decyzji zakupowych po skomplikowane strategie inwestycyjne globalnych korporacji. Czy kiedykolwiek zastanawia- zastanawialiście się, dlaczego finanse są tak ważne? Jak zarządzanie pieniędzmi wpływa na nasze życie osobiste, zawodowe i społeczne? Dzisiejsze nasze spotkanie ma na celu rozwianie tych wątpliwości i wprowadzenie, wprowadzenie Was w podstawowe zasady, które kierują światem finansów. Będziemy analizować finanse w takim aspekcie, w jakim wpływają one na, na nasze codzienne życie, jakie mają one znaczenie w szerokim kontekście gospodarczym i dlaczego ich zrozumienie jest kluczowe dla każdego z nas. Zanim zagłębimy się w szczegółowe aspekty finansów, zacznijmy od podstaw, czyli czym właściwie są finanse. Finanse to znacznie więcej niż tylko pieniądze, które mamy w portfelu czy na koncie bankowym. To nauka o efektywnym zarządzaniu zasobami finansowymi, która ma kluczowe znaczenie zarówno dla indywidualnych osób, jak i dla ogromnych korporacji czy nawet całych rządów. Ale co to dokładnie oznacza? Mówiąc najprościej, finanse dotyczą decydowania o tym, jak najlepiej wykorzystać dostępne nam zasoby finansowe. Czy to w kontekście zarządzania osobistymi oszczędnościami, inwestowania w akcje, czy zarządzania budżetem wielkiej korporacji. Finanse są kluczowym narzędziem, które pomaga, pomaga nam w podejmowaniu takich decyzji, jak gdzie, jak i kiedy wydawać, oszczędzać czy inwestować nasze środki. Kiedy myślimy o finansach, często skupiamy się na współczesnych aspektach, takich jak giełda czy bankowość internetowa. Historia finansów zaczęła się jednak tysiące lat temu, kiedy to ludzie przeszli od prostych wymian barterowych do systemów monetarnych. Wyobraźcie sobie, jak wyglądał świat, w którym wartość przedmiotów i usług była mierzona w zbożu, zwierzętach, a później w kawałkach metalu. W miarę rozwoju cywilizacji powstały pierwsze banki, a z nimi systemy kredytowe, które zmieniły sposób, w jaki ludzie i firmy postrzegają i wykorzystują pieniądze. Wielkie wydarzenia historyczne, takie jak chociażby wielki kryzys lat trzydziestych dwudziestego wieku, miały ogromny wpływ na rozwój finansów. Kryzysy pokazały, jak ważne jest odpowiednie zarządzanie ryzykiem i zasobami finansowymi, a także jak wa- ważna jest rola rządów i banków centralnych w stabilizacji systemów finansowych. Kluczowymi elementami finansów są dochód, wydatki, oszczędności, inwestycje i kredyty. Dochody to przychody pomniejszone o koszty uzyskania przychodu, a więc jest to różnica pomiędzy osiągniętymi przychodami a poniesionymi kosztami. Wydatki to każdego rodzaju rozchód środków pieniężnych, niezależnie od celu, jak i przeznaczenia tego, przeznaczenia tego, przeznaczenia te, tego rozchodu.
Oszczędności to zdolność zatrzymywania całości lub części środków pieniężnych pochodzących z zysku lub wynagrodzenia, które przeznaczone zostanie na późniejsze wykorzystanie. Inwestycje to ulokowanie środków finansowych i innych zasobów w przedsięwzięcie, które, które ma na celu powiększenie majątku właściciela. Może to być na przykład zakup akcji, nieruchomości czy inwestycja w edukację. Kredyty to sytuacja, kiedy bank zobowiązuje się oddać do dyspozycji kredytobiorcy na czas oznaczony w umowie kwotę środków pieniężnych z przeznaczeniem na ustalony cel, a kredytobiorca znów zobowiązuje się do wykorzystania tej kwoty na warunkach określonych w umowie oraz zwrotu, zwrotu tej kwoty wraz z odsetkami. Każdy z tych elementów odgrywa kluczową rolę w naszym życiu finansowym. Razem tworzą one system, w którym każdy z nas codziennie podejmuje decyzje finansowe wpływające na naszą teraźniejszość i przyszłość. Przejdźmy teraz do finansów osobistych. Finanse osobiste to nie tylko zarządzanie pieniędzmi, ale też zarządzanie przyszłością. Dobre zarządzanie finansami osobistymi pozwala na osiągnięcie finansowej stabilności i niezależności. Kluczowymi element, elementami jest tutaj między innymi budżetowanie, czyli proces planowania wydatków w oparciu o dochody. Dzięki budżetowaniu możemy kontrolować nasze finanse, unikać zadłużenia i osiągać nasze cele finansowe. Kolejnym ważnym elementem w finansach osobistych jest oszczędzanie. Regularne odkładanie części dochodów pozwala nam przygotować się na przyszłe wydatki, nieprzewidziane sytuacje czy emeryturę. Oszczędności mogą także stanowić kapitał początkowy do inwestycji. Inwestowanie to kolejny krok w zarządzaniu finansami osobistymi. Inwestycje, inwestycje mogą przybierać różne, różne formy, od lokat, banko, od lokat bankowych poprzez akcje, fundusze inwestycyjne, aż po inwestycje w nieruchomości czy startupy. Każda forma inwestycji, inwestycji niesie za sobą różne poziomy ryzyka i potencjalnego zwrotu. Ważne jest, aby podejmować świadome decyzje dopasowane do indywidualnych celów finansowych i apetytu na ryzyko. Pamiętajmy, że zarządzanie finansami osobistymi to proces ciągłej nauki i dostosowywania strategii do zmieniających się okoliczności naszego życia. Przejdźmy teraz do finansów przedsiębiorstw, które stanowią kręgosłup każdej działalności gospodarczej. Niezależnie od wielkości firmy, efektywne zarządzanie finansami decyduje o jej sukcesie. Kluczowe tutaj jest zarządzanie kapitałem, czyli zasobami finansowymi firmy. Kapitał musi być inteligentnie alokowany, aby wspierać operacje, rozwój i inwestycje.
Innym ważnym elementem w finansach przedsiębiorstw jest analiza ryzyka. Każda decyzja biznesowa niesie za sobą pewne ryzyko, a zrozumienie i zarządzanie tym ryzykiem jest kluczowe dla długoterminowego sukcesu. Planowanie finansowe pozwala na ustanowienie długoterminowych celów firmy i opracowanie strategii ich osiągnięcia. Zarządzanie przepływami pieniężnymi to znów monitorowanie środków wchodzących i wychodzących z firmy, aby zapewnić jej płynność finansową. W świecie biznes, biznesu decyzje finansowe mają bezpośredni wpływ na wzrost, stabilność i zdolność firmy do innowacji i przetrwania na rynku. Finanse publiczne. Finanse publiczne są nieodłącznym elementem funkcjonowania każdego państwa. Dotyczą one sposobu, w jaki, w jaki rządy zarządzają środkami publicznymi, od podatków po wydatki na infrastrukturę, edukację czy, czy służbę zdrowia. Kluczowe tutaj znaczenie ma polityka fiskalna, która obejmuje decyzje dotyczące wydatków rządowych i dochodów z podatków. Polityka fiskalna ma bezpośredni wpływ na gospodarkę, wpływając na wzrost, inflację i poziom zatrudnienia w państwie. Budżetowanie publiczne to złożony proces, który wymaga dokładnego planowania i roztropności, aby zapewnić stabilność finansową i odpowiedzieć na potrzeby społeczności. Dług publiczny, czyli poziom zadłużenia rządu, poziom zadłużenia państwa, to kolejny ważny, ważny aspekt finansów publicznych. Zarządzanie tym długiem jest kluczowe do utrzymania zaufania inwestorów i uniknięcia kryzysów finansowych. W obecnych czasach, kiedy świat zmaga się z różnorodnymi wyzwaniami, takimi jak zmiany klimatyczne, wojny czy pandemie, rola finansów publicznych w kształtowaniu przyszłości jest bardziej istotna niż kiedykolwiek. Rewolucja technologiczna, której jesteśmy obecnie świadkami, nie ominęła, nie ominęła również świata finansów. Rozwój technologii, takich jak technologie finansowe, fintech czy technologia blockchain, zmieniają oblicze finansów. Wszystkie innowacje otwierają nowe możliwości, ale także stawiają przed nami nowe wyzwania, takie jak kwestie regulacji, bezpieczeństwa cyfrowego czy chociażby ochrony prywatności. Warto zauważyć, że technologia nie tylko wpływa na sposób, w jaki wykonujemy transakcje finansowe, ale także na to, jak myślimy o pieniądzach i inwestycjach. W tym dynamicznie zmieniającym się środowisku zdolność do adaptacji i zrozumienia nowych technologii staje się kluczowa dla zarówno indywidualnych inwestorów, jak i dużych instytucji finansowych.
Podsumowując, finanse dotykają każdego aspektu naszego życia, od zarządzania finansami osobistymi po kształtowanie globalnej gospodarki. Zrozumienie podstaw finansów jest kluczowe nie tylko dla osiągnięcia osobistej stabilności finansowej, ale także dla lepszego zrozumienia świata wokół nas. Finanse to dynamiczne środowisko, w których zarówno indywidualni inwestorzy, jak i profesjonaliści muszą być na bieżąco z najnowszymi trendami i najlepszymi praktykami, tak by skutecznie zarządzać swoimi finansami i osiągać zamierzone cele. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.